No. Uh. Ale kochanie, bo ja po tych lekach na alergię i tak nie mogę pić alkoholu. To wody się napiję. No. Też dobra. No.
Miało być wyjątkowo, wyszło jak zawsze.
Misiu, ale jest wyjątkowo. Popatrz, no. Tylko jest mi przykro.
Dlaczego?
No bo miałam się zająć przygotowaniami do naszego wspólnego mieszkania i zaniedbałam przygotowania do ślubu.
Ale będziesz miała jeszcze na to czas, spokojnie. Zresztą ja na razie też zostawiłem to na dalszym planie.
Hmm.
Mm. Spróbuj oliwek, świetne są.
Dobrze. O, może ta, taka fajnuśka. O, widzisz, bo...
Bo? Beatko. Nie, napij się. Woda. Beatko. No. Chodź, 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 wstań, wstań. Mm. No.
Dobrze, proszę.
Może, może zostańmy przy wino. Nie, nie, nie. Yy, sałatka?
Wiesz, ja już straciłam apetyt. Adaś, zawieziesz mnie do domu.
Tak, pewnie.
Ale misiu, nie, nie, nie przejmuj się. Ja sobie zabiorę na szczęście na pamiątkę balonik. O, popatrz. Ten na przykład taki ładny. Przepraszam. Wszystko zepsułam.
Nie, wszystko jest dobrze. Jest tak, jak jest. Chodźmy, chodźmy. No, chodź, chodź, chodź.